Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście i z młodego gospodarza, i wyciągnąłem sześćdziesiątkę z obory do tego, żeby to pobronować. Bo a co tam? Bronki też w krzaczorach sobie wyciągnąłem, więc wchodzimy. Chyba troszkę wyblakła, ale tam nieważne. Na pewno jej się zmienił dziwnie dźwięk, albo mi się wydaje. Dobra, i będziemy tak... O. Na ukos. I ja... Ile... Ja... Dobra. Dobra. A można ti, a można tu. Czekaj, bo ja nic nie widzę. A tak, a da się tu jakiś... A nie to. Żeby prościutko pójść. Mm. O. Może coś takiego? Oj. A nie, to nawet może być taki. Dobra. Opuszczamy i jedziemy. Ale ty, ona ma... A bo, bo tym pługu dużym to bronowanko na pełnej. Ona nie ma siły chyba. Ona na obrotach skacze. sześć na godzinę jedzie. Ja nie mogę. Przykopuje się. Ale idzie. A może jakieś tu... Tylko że ona zaczyna jakoś dziwnie... Dobra. Dziwnie głośno robić, ale dobra. Jest może jakieś ten... A tej to nie wiem, co się stało teraz, co? Pa, co robi chłop. Zaraz zgaśnie. cztery na cztery. Teraz to dwa idzie.
Full power shift. Czekaj. Co jest? Nie no, bez skrzyni lepiej. A oto... Pa. Niciula. Kar? E. Vario Hexa jakieś dziwne. O, dobra, nieważne. Wyłączamy to. Niech będzie jak było. <clears throat> Jakoś się dojadzie. To ja mogę wziąć te dziewięćset... dziewięćset dwanaście? Czy chyba tak. To by była trochę szybciej szła. Ale... Niech będzie. Ty jak ona... Ty ona chyba się zastojała za bardzo i ona nie idzie. Oj, oj, oj. Ta, teraz pojedziemy, teraz pojedziemy... To teraz pojedziemy tu. Ej, a ile to ma? pięć metrów? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Nawet nie podnosiłem i jak to wyszło? No, bardzo dobrze. Tylko jakby na tych obrotach tak jakoś dziwnie. Obroty jest dobrze, ale tam... Takie... Ja, ja... Coś takiego robi, nie wiem o co chodzi. A... Zaraz chyba... Rozwali się na pół. Albo coś w tych... A jakby tak... Ej. Taki.
O, dobra, już wiem. Przydałby się ten mod na te... Wiecie na co? Na te opuszczanie, znaczy na wysokość. Jakby trochę wyjąć je. Ale nie, musi tak być. Dobra, niech będzie. Jakoś pójdzie. Jakby jakaś sprężynka tam siedziała. Tak jest. Takie coś, coś. Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę. Jakby skakała sprężynka. Ebdią, bdią, bdią. Tak to nie wiem, o co chodzi. Ale, a teraz ma, bo teraz ma pod górkę, dobra. Eee... Ej, już mnie łeb boli od tej sprężynki. Może wsi da się tu... Jest jakiś, nie wiem co jest. A co to jest? To jest. A to jest... Eee, a, a to jest I T V K. Ale to jest globalna czy co? Nie wiem. Aha, aha, dobra. Już rozumiem. Dobra, zatrzymamy się. O, bo głośny to to. Zboża psiankowe. To, to tak trzeba y, podozmian sobie wziąć. Zboża i, i, i... A ty, tutaj było. Ej, tu miałem. Słonecznik. Kościół tu. Rzepak jest potrzebny, ale...
Myślałem, że przez przypadek nacisnąłem przycisk od wyłączenia laptopa. Ale co ja, co ja miałem sprawdzić? A. To. No rzepak jeszcze można, ale jest to jeden stopień mniej, więc trzeba... Trzeba... Trzeba coś wykombinować. Ale powinno dać się to jeden stopień. Niech będzie. Ja... A to jest obroty, dobra, obroty, obroty. Jeden na cztery tysiące pięć, no dwa, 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 sześć, dwa sześćset. Takie ma obroty. Ja nie mogę. To żem super to zrobił. Myślałem, że ja równo lecę. A jednak nie. Ale ta sprężynka to... Co to jest? Sprężynka w silniku czy co? No i jest git, no robi. Dobrze, ale... A żeby aż tak? Ty, a ile jest? Te dziesięć minut to. Może dojedziemy do końca i zakończymy tą bronowanko troszkę takie... Troszkę takie, ja jakby tak...
Jakby troszkę taka prasa czy coś. Nie wiem, co to... Mi to przypomina sprężynkę jakąś. Ten dźwięk. Odbijającą się. A może jakaś taka piłeczka na tym? Na... Na tym... Ojej. A. Trochę pomagamy sobie podnośniczkiem, ale to... Ale się ty... Mokro chyba. Może jest. Dobra. Pod takim akcentem zakończymy ten, ten odcineczek. Więc jeżeli ci się spodobał, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Więc do następnego. Cześć!